Dyda. Szczawnica to jego miejsce zamieszkania, jest studentem wychowania fizycznego. Ja się będę powtarzał, ale z wielką radością. Debiutant trzyma tu, trzyma.
Zimny pot na chwilkę zalał czoło Jakuba Dydy. Teraz trzeba po tych oktach bezpiecznie odprostowanie.
Aj, aj, pięknie.
Pięknie!
Nie!
Super, nie bój Dydy.
<laughs> No. Na razie wygląda to imponująco. Zobaczymy, czy tak do końca. Swing widać, że dopracowany.
Teraz, teraz będzie skakał i jest na drugiej łódce, super.
Lecimy, lecimy, lecimy.
I zobacz, nie popełnia tego błędu. Już nauczony doświadczeniem poprzednika, debiutanta, tak to się robi. Brawo, Paweł.
Pięknie, pięknie, chociaż wydawało się, że tam naprawdę na lekko nieobciętych paznokciach udało zahaczyć się tę drugą łydkę, łydkę, łódkę.
<laughs> Jest przedostatnia przeszkoda toru eliminacyjnego. Paweł
No, Jakub Dyda.
Jakub robi to świetnie. Brawo, Kuba.
Patrz na to. Kolejny debiutant zamiata nasz tor eliminacyjny.
No i ostatnia przeszkoda, krzywa ściana. Jakub Dyda przed nią, jeszcze nie wszedł w tę strefę startu. Choć jedna noga już się znajduje.
Wystarczy, że dołoży drugą nogę, tak, jak dołoży drugą nogę, o właśnie. Możemy zaczynać próbę, jedziesz, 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 jedziesz.
Ruszył.
Spokojnie, spokojnie.
Za pierwszym razem, za pierwszym razem. Brawo, brawo Kuba.
Ło, panie!
Debiut zaliczony tor.